Pewnie się zastanawiacie, dlaczego dawno nie było animacji. Chciałem zrobić jakiś taki dobry scenariusz. Taki potężny scenariusz na Help Wanted. Problem jest w tym, że dostałem propozycję pomocy. Ale Chlebek, jak to problem? Otóż mój voice actor, który występował w Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator, chciał pomóc ze scenariuszem, to pomyślałem, no spoko, poczekam, aż przyjdzie, aż powie, aż podzielimy się swoimi pomysłami. Super, zgadnijcie, ile czasu minęło. Jebitne 2 miesiące. Tak. <laughs> 2 miesiące. Ja tak powiedziałem do tego aktora: słuchaj, jeżeli naprawdę nie masz czasu, to mogę znaleźć kogoś innego, nie musisz sobie dupy zawracać. A nie, nie, ja to pomogę, ja w końcu ruszę dupę, ja... No i tego to było chyba 2 miesiące temu. Boże, jak ja troll face'a nie umiem rysować. Ja po prostu przez to, że czekałem na tego voice aktora, aż mi pomoże, nie zajmowałem się animacjami ani scenariuszami. Co bardzo źle wpłynęło na mój kanał. Zauważyłem, że bardzo wam się spodobał, ale to bardzo, Idiota versus Emo. Nawet ma wyjść sequel do tego. Nie, nie sequel, tylko remake. Sorry. Ma wyjść remake od tego typka. Bym pokazał sneak peeka, ale wydaje mi się, że nie mogę go pokazać jeszcze. Boję się, że szybciej wyjdzie remake do Idiota versus Emo niż <laughs> Help Wanted. Five Nights at Freddy's nie jest straszny. To jest tak naprawdę moja ulubiona seria. I uważam, że powinienem zrobić to dobrze, postarać się przynajmniej trochę. No ja się postarałem, aktor już nie. Mam trochę scenariuszy przygotowanych. Do jednego mam MP3, do jednego też mam MP3, ale Adobe Animate nie przyjmuje MP3, dlatego musiałem zamienić na WAV, dlatego to też będę musiał zamienić na WAV. I dla tych, którzy się interesują i animacjami, i to, co się dzieje, w nagrodę dam wam sneak peek tego, co będzie w Help Wanted.
Burn.
Bajo.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, ah. Drink, fa la la la. Drink, fa la la la, fa la la la, fa la la la.